Od ostatniego czasu całkiem sporo się zmieniło.
Jaki? Muszę coś bardzo pilnego powiedzieć widzom.
No mów.
Widzowie, a czy wiecie, że za górami, za lasami.
Ja z Liskiem mamy sety właśnie tych Dragon Scale'ów. Karpik też ma, ale... Gdzie masz swojego seta?
Już.
A, no.
No tak.
On z grodu Kraka pochodzi. Tak, z grodu Klaka.
Może gorszy, ja ci zaraz pokażę.
<laughs> Do klaka. <laughs> Z glodu kraka.
Nawet miecz.
Z glodu klaka.
<laughs> Ła, no nie pij! <laughs>
O, shit!
Ała, gówno mnie ugryzło, to nie wiem.
To mój czy twój? To twój.
To mój. Dobra, chodźcie. Tak, nasze smoki urosły i uwaga, uwaga! Jak widzieliście też, zabijaliśmy całkiem sporo smoków i nasze smoki urosły, a to jest smok Karpika. Karpik, chodź po swojego smoka.
Chłopaki, bo jakiś Overworld Drake, chyba ten mój.
No, ty swojego chyba zabiłeś.
A ja swojego zabiłem, to gdzieś tutaj jeszcze...
Nogi złamał.
No nie, czyli to nie był mój.
<laughs>
A i znowu Strengtha dostałem, jak to działa?
Nie wiem.
Może dlatego, że kiedyś miałem Overworld Drake'a. A to gdzie jest ten Drake?
No może.
Drake. A, gdzie jest Drake?
Dobra, nieważne. Tak, no to
Ale potrzebuję wyjaśnień.
Gdzie jest Nemo?
Jakby czemu i Queen?
tutaj mamy tak parę, no
Gdzie jest Homo?
Słuchacz Queen, przestań słuchać Queen.
trochę tych smoków pozabijaliśmy, jak widzicie.
Słuchaj jak CBC.
No co?
Gówno.
Jaki, gdzie poszedłeś?
Ja jestem w bazie.
Gdzie poszłaś? A pokazujesz nasze dużo rzeczy.
Tak, znaczy no w tych skrzynkach. Hej.
No.
No. No. I co jeszcze? W ogóle, słuchajcie, słuchajcie, bo ja dzisiaj miałem taki dziwny sen o moim koniu. Bo ja kiedyś miałem konia w tym mojej starej... W tym moim starym grodzie miałem konia. Mój koń żyje, mój koń... Tak! Dobra, Alpinek żyje.
<laughs> Konia, kto jeździ na koniach?
Bez kitu. Jak masz smoki.
Jeżdżamy autami.
No i, ale zostawiłem tamtego konia i jakieś mam przeczucie, że żeby tam polecieć.
Miałeś sen, że musisz kupić nowego konia. Fajnie.
Nie, żeby tam polecieć. No i słuchajcie, no i dobra, no i jak miałem ten sen...
Jak spałeś? Jaki miałeś w nocy?
Jak ja przefarbowałem? Kiedy?
Nie, jak to mnie... Czemu wy mi to robicie? Tak jakby... Czemu moje... Już odfarbowały mi się te włosy, tak jakby... Czemu?
Nie wiem, zapytaj Liska.
Dobra, nieważne. To dzisiaj lecimy, wydaje mi się, że ten obóz alfa może być właśnie tam, gdzie jest ten mój stary gród.
Lis. Jaki obóz alfa? O czym mówisz?
No nie pamiętasz?
Przypomnij mi, bo nie pamiętam.
Ten obóz alfa, ten co ostatnio w tej książce był, że tam wszystkie przedmioty...
A alfa, taka grecka litera.
No, no, no. No to dawajcie, bierzemy smoki i lecimy tam.
Poczekaj, gdzieś mam tą książkę, zaraz ją przyniosę.
No, a po co nam ta książka?
Musimy się upewnić.
No, dobra.
Się ukradłem.
No i pamiętajcie, aby zostawić widzowi łapkę w górę oraz subskrypcję, no bo ja bym wziął też tam Waystone'a.
Gdzie były waystone'y?
Biegam. Tu, tu, tu.
Gdzie były te waystone'y?
Nie ma, zjadłem. Ja mam dwa.
Jakie waste?
Eku.
No to dobra, to ty, Lisku, masz te waystone'y, no to tam postawisz.
Mhm.
Dobra, mam chleba mojego. No i co? To lecimy tam chyba. No nie?
Jaki, wiesz co?
Co?
I here comes the sun.
Dobra. Dawaj, Karpik. Siadaj na swojego smoka.
Czekaj, bo ja mam to ten. Ja mam tą książkę. Musisz ją przeczytać.
No dobra, no ale przecież my wiemy, co w niej jest.
Pokaż ją widzom. Pokaż ją widzom na tym odcinku.
No dobra.
Masz.
Dobra, no to takie szybkie przypomnienie, że...
Znalazłem.
No właśnie.
Comes the sun.
Dobra, jednak nie ma przypomnienia.
Co się stało?
Nie, bo on tam napisał Here comes the sun, sialalala. Dobra, no to dawajcie, lecimy.
Jak to się kieruje?
To jest, nie wiem, czy wiesz, że Here Comes the Sun to jest ten, to jest hymn Grodu Klaka.
Okej.
Gdzie jest pedał gazu?
Dobra, to tam lecimy.
<laughs> Gdzie jest Lucas?
A jak się ląduje? Gdzie jest pedał hamulca?
Dobra. No to jesteśmy...
Gdzie jest wajcha od lądowania?
Ej, co jest? Tam jest smoków dużo. Czekajcie, jeszcze.
I... Ej, bo mój smok tonie.
Dobra. Lisku, postaw tutaj Waystone'a.
Można go jakoś przypiąć czy coś? Cokolwiek?
Postaw Waystone'a.
Tak.
Dobra, nazwij go jakoś.
Tak mi ucieknie.
Dobra, uważać. Tam jest dużo smoków. Tak, czyli to jest naprawdę ten... To naprawdę jest ten. Ej, czekaj, a gdzie jest mój koń? Czekaj, on tutaj był. Nawet siano Widzowie, napiszcie w komentarzu rip dla Alpinka, ponieważ no nie przeżył tego.
O, siano.
Dobra. <clears throat> Słuchajcie, wrócimy tutaj wtedy, kiedy wszyscy będą spać, w nocy.
Przyda nam się. A i mam pomysł, to może zaśpiewajmy teraz, wiecie, tak sobie po cichu.
Here comes the sunshine.
<laughs>
<laughs> Dobra, chodźcie.
Nie, nie odlatujmy stąd.
Wszystkie smoki... No nie no, bo teraz te smoki nas zauważą zaraz.
Dobrze, że nie widzicie nazwy Waystone'a.
Dobra, dawajcie. Wracamy. Już.
Jeki!
Co?
Wstawaj!
No, już jest noc?
Już śpią. Pewnie. Już jest noc.
Tak, dobra. To ten, no to idziemy tam?
Tepamy się proszkiem 334.
Nie wstawaj, bo cię nożem poszczuję. I w ogóle zrobiliście jakąś dziurę w ścianie.
No nie wierzę w ciebie.
Na here comes the sun!
Okej, dobra, to
Nie mogę! Nie działa!
no. Dobra, no to jest. <laughs> Here comes the sun. Dobra, klikam. Jesteśmy.
Używało się proszku fiu.
Jezus! O, żyję.
Dobra. Jaki proszek fiu?
Dobra.
No, proszek fiu.
Dobra, śpią?
Nie ma sensu.
Musimy zrobić tarczę.
O nie, bo tam są lightningowe, to one nie śpią w nocy.
Cicho.
Dobra, może nas nie zauważą.
Kanapka.
Chodźcie do jakichś domków. O, na przykład do tego, chodźcie.
Czekaj, żrę kanapkę.
O, pa.
No to wygląda, jak byłoby wklejone.
Dobra, dawaj, chodź, chodź, chodź. Jest.
Rabuję ich.
Tak, grabujemy?
Możemy kogoś.
Grabiemy. O, jest dużo chleba. O, kanapka z jajkiem. O, hamburgery.
I nic nie ma.
Jest dużo strzałów u mnie.
I co jest?
Scalesów jest dużo.
Łeb smoka i głowa smoka.
Gdzie masz głowę smoka?
Duże.
O, jaki patrz, kolejny, mega dużo kości to jest. I można je na bloki robić. Mam 27 bloków.
Jaki chodź.
O, jest.
Głowa smoka. Na głowę smoka.
Dobra, czekaj. Muszę sobie ekwipunek opróżnić trochę. Dam im te rzeczy takie.
I stary.
Dobra.
Jaki patrz, to jest taki ten. Ja tego kiedyś używałem. Jak tam włożysz rzeczy, to możesz się wyjść w każdym innym takim.
Jaki ukradłem? Ja też mam głowę smoka.
<laughs> Ej, patrz.
Ale to tam serio było.
Dobra, ja odkładam parę rzeczy tutaj.
Dobra, może co jest na górze? Beczki.
Może zostawię.
Ej, patrzcie, co to jest? Nie wiem. Ej, to wygląda trochę jak
Co?
Here comes the sun, sha-la-la-la.
ten stół rzemieślniczy, patrzcie.
Here comes
Jaki jest duży miesiąc?
No patrz, no te ramki. I tutaj jest miska, no mniej niż tego. Miska i proszek z tych.
Dziennik numer 31.
O! Jest coś? Tak.
Panowie, zrobimy ambrozję.
Patrz, tam coś z tyłu jeszcze jest.
Skąd tu masz to?
Jaki masz?
No z tego proszku.
Tutaj. Tam coś na końcu było.
No dobra, poczekaj. Aha, czyli to naprawdę był ten.
No i dobre to. A, patrz to!
Co jest?
Patrz to.
Jo, dobra, czekaj. Dziennik numer...
I patrz teraz, czekaj, patrz teraz, walnę cię z łapki, patrz.
Jeszcze jedno znalazłem. Masz drugą książkę znalazłem.
Ła! Dobra, czekaj, czekaj, ja czytam ten dziennik.
O, połamałeś mi żebro.
Dziennik numer 31. Szef oszalał na punkcie tego artefaktu. Nikomu nic nie chce powiedzieć. Wraz z naszą grupką zaczynamy coś podejrzewać.
Tam na końcu coś było.
Ja
Jaki masz, wypij sobie.
Czyli to naprawdę był crafting.
No wypij sobie.
Później, może później, dobra?
Wypij sobie teraz, teraz sobie wypij.
Nie, później.
Może ci się przydać.
O! Mięso tych, mięso ze smoka.
Nie no, co wy smoki będziecie.
Jaki proszę cię, wypij to sobie teraz.
Nie, ja to później wypiję. Teraz nie jestem głodny. Dobra. O nie, kurna, ile tych, czemu musieliśmy akurat... Kogo to był pomysł, żeby pójść tam nocą?
Ej, jaki?
No.
O, tego jest więcej.
O, co? Co?
Kolejne craftingi. Trzeba wziąć i zbadać. Może coś.
Dobra, czekaj, a co są w tych skrzynkach?
Więcej jedzenia.
O, manuskrypty! Dobra, dobra.
Zostawię im prezent w postaci multum pochodni.
O, jakieś Dragonfire Core.
I co jest? Co? Patrz, patrz, patrz.
To jest pełno tych parasolek.
Co? Porno.
O, jakiś...
Ej, jest coś jeszcze. Jest jeszcze na górze jakiś crafting.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie idźcie na razie na górę.
A okej, to wracam.
No dobra, no jest dużo skrzynek. Aha. I jakiś crafting.
Jaki on?
I jeden lag. Czekaj, to po norwesku jest. Warstwa. Pierwsza warstwa. To jest druga warstwa. Dobra. Czekaj, Lisku, weźmiesz to ode mnie. Nie wiem. Trzymaj te książki.
Właśnie, jaki... Może spróbujmy to...
Lisek, bo pada, masz.
Może spróbujmy to wykopać, bo to jest takie coś.
Lisek, bo pada.
Co wykopać? Ja wziąłem sobie tą.
Pada, pada.
Wziąć taką skrzynkę?
No. A właśnie, bo ty mówiłeś, że tam się da wsadzać coś.
Tak, jak tam wrzucisz jakąś rzecz, to i w takiej samej skrzynce, jak będzie, gdziekolwiek indziej, to możesz wyjąć rzecz, którą włożyłeś w innej skrzynce.
No dobra.
Mieliśmy takie coś i tego się używało jako u nas, jako ten, jak się komuś wysyłało coś, nie? To każdy miał swoją przypisaną skrzynkę.
No dobra. I to jest, czyli to jest pierwsza warstwa, to jest druga warstwa. Bierzemy to?
Słuchaj, tak ci od razu mówię, zebrałem te nowe manuskrypty, ja sobie teraz ich czytam, nie przepisałem jeszcze sobie tego.
No.
I tak sobie patrzę, jest tutaj też napisano o jakiejś, nie wiem, trochę ciężko mi się to czyta, bo jest takie dość, wiesz, takie lekko zmazane, nie?
Mhm.
W mega słabym stanie są te manuskrypty.
No.
Ale to jest też napisane o jakimś żelazie? Smoczym? Jakieś smocze... coś...
Smocze żelazo!
Jakieś smocze żelazo, coś w tym stylu.
Dobra, później się to zobaczy. To nie wiem, to pozbierać.
Smoczy owoc.
To pozbieramy to.
Ej, smoczy owoc. Dawajcie smoczy owoc ryjemy. Ej, albo witem.
Coś... Ja zapamiętałem mniej więcej te wszystkie te rzeczy.
No. Tak zapamiętałeś? Jakoś ci nie ufam, ale okej.
Dobra.
Ej, bo jeszcze coś na górze jest, jaki?
No dobra, no idziemy, idziemy, idziemy. To jest na górze.
Ja mam. Jeszcze wyżej.
O, jest.
Tu.
Jest kolejny. Dobra.
Patrz, ja jestem w stole.
Ej, patrz, jaki, patrz, to jest trzecia warstwa.
Tak, trzecia warstwa, no bo to po norwesku. Patrzcie, tam jest skrzynka na górze.
Bo co, bo wy jesteście Norwegami.
Jakaś tata. Dziennik numer 33.
Mhm.
Nie wiemy, co się dzieje. Szef żądał o zapas butelek odporności oraz parasolek. Próbujemy to powiązać czymś, z czymkolwiek, lecz nie udaje nam się.
A bo oni nie wyglądają mi na najmądrzejszych.
No.
No, to pewnie dlatego. Dobra, to ja sobie to wsadzę.
Jaki? Tak się w sumie zastanawiam, a czy to są craftingi? <clears throat> Bo wiesz, może to jest crafting, ale może tu chodzi o to, że trzeba to jakoś tak ułożyć, żeby zrobić może coś w stylu pieca, jeżeli to było opisane tak.
No, może.
Że przesadzasz, Lisa. Ale weźcie parasolkę, bo pada, jeszcze się przeziębicie. Dobra, idziemy.
Ta parasolka jest na tyle duża, że można tak sobie lewitować.
Ho! O, ej, dawajcie tutaj.
Tutaj idziemy?
Mhm.
Dobra.
Można się bronić tym.
Kolejne manuskrypty.
O.
Ej, jakieś tu są antidotum.
Kolejne jakieś craftingi.
No właśnie, tak jak mówili.
Kupy,
Dobra, wezmę jedno.
Nie, to się nie przyda.
Jezu, ile jedzenia.
Jaki załóż sobie to tak przy pasie.
Przy pasie?
Więcej jedzenia.
Dobra, no to sobie założę.
Jaki, co to jest tutaj na ścianie?
Jakiś kolejny crafting. Dobra, no to wezmę to.
Ciekawe. Ja w ogóle znalazłem jakąś fioletową geodę.
Próbujemy.
No to też widziałem, jakieś gówno.
Na żarcie.
Ej, moja czapka!
To twoja czapka.
Już też
O, jaki znalazłem coś? O dobra, już mi ktoś tam zabrał sprzed mordy. Ej, dwie ambrozje są.
O, ambrozja. To weź sobie Karpik, bo ty nie masz.
nie mam? A wy macie?
No my mamy.
O, bo jeszcze jakiś taki krzyż znalazłem, ale to też już było. Bo ambrozja się nie przydaje, macie, to jest jakiś
Daj sobie to.
O, jest skrzynka jakaś.
dla bogatych.
Dobra.
Znaczy, ta. Książka. Dziennik numer 31.
No.
Tak jest, udało nam się. Szef może coś podejrzewać. Przegrzebaliśmy wszystkie papiery. Ta czapka nosił ją, jest spalona od dołu.
O, masz.
O nie, idzie tu. On jest... Wyrwana kartka.
Powiedzieć wam coś? Też noszę taką czapkę, bardzo wygodna. Ja myślę, że to jest dobry człowiek.
Tak? A to jest ta
Może
Nawet pasuje trochę.
spalona czapka.
jest, nie wiem.
Dobra.
Wiecie co? Nawet wygląda trochę jak moja. Którą kiedyś zgubiłem przez laty.
Ej, chłopaki, to jest te smoki.
Smoki, smoki.
Gdzie? O kur...
Znaczy, nie wiem, czy smoki są teraz dla, czy smoki powinny być teraz dla nas jakimś takim wow.
Dobra.
Nie no, ale ten człowiek się wydaje na miłego. Nosi czapkę, no czy jest grzeczny?
Widzę tam jakieś wejście. Trzeba tam wejść. Myślę, że tam jest.
Jaki to może to jest czas na ambrozję?
Może za chwilę? Nie wiem.
Po co ambrozja? Jak nie jest ambrozji, to na pewno niebezpieczne jakieś.
Pewnie tak.
Upi!
Dobra.
Dawajcie, wchodzimy.
Jakiś kolejny crafting.
Jaka zbroja?
Ej, jakiś ziomek.
Jakaś zbroja?
O.
Ej, miałeś rację, do tych słoików da się wsadzić te.
Oj, no tak, to pewnie kolejne.
Ej, patrzcie, to jest Waystone.
No te takie.
O kurde, pamiętacie, jak wam o tym mówiłem?
O, Waystone. No właśnie o tym powiedziałem przed chwilą. Są manuskrypty. Jakieś safirowe. O, jakaś książka.
Jaki zobacz.
No i co?
Ale tą drugą też przecież.
Dziennik dziewiąty. To jest...
To ja jestem tym bossem, o którym pisali.
Jaki boss? Co ty?
Ej, ziomuś, fajna czapka.
Słyszałem, jak czytasz książkę. O, dzięki, mordo!
A ile sprzedasz?
Za 2 złote.
Kim ty jesteś? Co ty w ogóle od nas chcesz?
Co jest?
Gdzie on spadł? Jakaś dziura tam się zrobiła. Jak tam do niego zejść?
Skaczemy?
Jaki mam pomysł?
Nie wiem, ja bym wziął paralotnię.
Patrz.
Dobra, i wchodzimy. Dobra, dawajcie. A no tak, ty masz tą parasolkę.
Nie no, mnie nie bij, my jesteśmy koledzy.
Dobra, dawajcie, bijemy go. Ała, a, nie.
My jesteśmy koledzy, fajna czapka i w ogóle, nie?
Ała. Ała. <coughs> Kim ty? Lisku, bierz go. <coughs> A, Karpik, gdzie jesteś?